Proszę Państwa, Pan Przewodniczący, o czym zaznaczyłem wczoraj, powiedział w pewnym momencie A i tak jakby nie chciał powiedzieć B. Natomiast materiały, jakie otrzymaliśmy, mnie osobiście, trudno powiedzieć, że zbulwersowały. Być może powiem, że zdziwiły. Zdziwiły, ale o tyle zdziwiły, że odnoszą się do Konstytucji R P, do praw podstawowych, a podstawową wartością wyrażoną w Konstytucji jest wolność. A ta wolność to polega również na wolności posiadania poglądów, wypowiedzi, informacji i tak dalej, tego wszystkiego. Jestem zdumiony opinią pana Harata. Nie wiem, no, czy rzeczywiście to są jego poglądy, czy, czy, czy on to napisał tak sobie, nie zastanawiam się nad tym, co pisze. No jest pieczątka adwokat, jest, jest, no więc należałoby sądzić, że to jest ten, który powinien stać na straży prawa, nam powinien pomagać, pilnować tym, żeby prawo było przestrzegane. Natomiast no, wszyscy wiemy, że adwokaci są lepsi i gorsi. Ja pana Harata nie będę oceniał. Natomiast tej oceny dokonała sieć obywatelska Watchdog, która wcześniej nazywała się Stowarzyszeniem Liderów Lokalnych Grup Obywatelskich, która przygotowała opinię w przedmiocie możliwości rejestrowania dźwięku i obrazu posiedzeń rad jednostek samorządu terytorialnego i ich komisji oraz rozpowszechniania efektów rejestracji. Ja Państwu przytoczę to, bo to dotyczy nas wszystkich. Nas wszystkich to jest wiedza ta podstawowa w zakresie, jaką każdy radny powinien posiadać. Powinien wiedzieć o tym, czy jego wizerunek jest chroniony, czy jego wizerunek nie jest chroniony, czy może być filmowany, czy może być fotografowany, a jego zdjęcia publikowane w prasie i tak dalej, i tak dalej. Jawność działania władzy gwarantuje artykuł sześćdziesiąt jeden Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, stwierdzając, że obywatel ma prawo do uzyskiwania informacji o działalności organów władzy publicznej oraz osób pełniących funkcje publiczne. Prawo do uzyskiwania informacji obejmuje dostęp do dokumentów oraz wstęp na posiedzenia kolegialnych organów władzy publicznej pochodzących z powszechnych wyborów z możliwością rejestracji dźwięku lub obrazu. To jest artykuł sześćdziesiąt jeden ustęp dwa Konstytucji. Możliwość rejestracji dźwięku i obrazu odnosi się w tym kontekście zarówno do parlamentu, jak i organów kolegialnych funkcjonujących w jednostkach samorządu terytorialnego. Należy również zwrócić uwagę na treść artykułu jedenaście B ustęp dwa ustawy o samorządzie gminnym, który stanowi, że jawność działania organów gminy obejmuje w szczególności prawo obywateli do uzyskiwania informacji, wstępu na sesję Rady Gminy i posiedzenia jej komisji, a także dostęp do dokumentów wynikających z wykonywania zadań publicznych, w tym protokołów posiedzeń organów i komisji Rady Gminy. Nie bez przyczyny ustawodawca użył w szczególności. Oznacza to, że nie jest to katalog zamknięty i należy uznawać, że są i inne dopuszczalne sposoby realizacji zasady jawności organów i ich komisji oraz organów jednostek pomocniczych, w tym również transmisja audiowizualna z obrad rad lub ich komisji. Artykuł osiemnasty ustęp jeden ustawy o dostępie do informacji publicznej uzupełnia tą regulację poprzez określenie, że posiedzenia kolegialnych organów władzy publicznej pochodzących z powszechnych wyborów są jawne i dostępne. A ustęp trzeci tego artykułu nakłada na owe organy obowiązek zapewnienia transmisji audiowizualnej i teleinformatycznej z posiedzeń tychże organów. Należy zwrócić uwagę, że artykuł sześćdziesiąt jeden ustęp dwa Konstytucji w sposób szczególny wskazuje na wartość, jaką jest rejestracja przebiegu posiedzeń kolegialnych organów władzy publicznej pochodzących z powszechnych wyborów. Świadczą o tym również przytoczone wyżej przepisy ustawy o samorządzie gminnym. Jawność obrad i prawo wstępu obejmuje więc nie tylko grupę osób, które fizycznie są w stanie uczestniczyć w posiedzeniu, ale również tych wszystkich, którzy są tym zainteresowani, ale z różnych przyczyn z tego prawa nie mogą skorzystać i stąd umożliwienie im nie tylko rejestracji, ale również ich rozpowszechniania nagrań przez każdego. Analiza zasad jawności wskazanych powyżej oraz charakteru przepisów Konstytucji w myśl wyrażonej zasady przez Naczelny Sąd Administracyjny w wyroku z dnia drugiego lipca dwa tysiące trzeciego roku. Ogólną zasadą wynikającą z artykułu sześćdziesiąt jeden Konstytucji R P jest dostęp do informacji. Wszelkie wyjątki od zasady winny być formułowane w sposób wyraźny, a wątpliwości winny przemawiać na rzecz dostępu. Należy zatem z pełną mocą podkreślić, że zawarte w opinii z dnia dziewiętnastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku stanowisko, iż nie można rozpowszechniać nagrań uzyskanych na podstawie artykułu sześćdziesiąt jeden ustęp dwa jest rażąco nieprawidłowe i pozbawione z jakichkolwiek podstaw prawnych oraz sprzeczne z podstawowymi zasadami obowiązującego, obowiązującego w Polsce systemu prawa. Wbrew twierdzeniu autora opinii, protokół z przebiegu sesji nie jest podstawowym źródłem informacji publicznej o posiedzeniach organów kolegialnych. Nagranie posiedzenia sesji, sesji Rady jest niewątpliwie materiałem odzwierciedlającym przebieg sesji i dokonanych czynności Rady, a zatem świadczy o działalności kolegialnego organu. Nagranie posiedzenia Rady utrwalone za pomocą sprzętu audiowizualnego, zapisane na nośniku w postaci płyt C D bądź D V D, dotyczy sfery faktów, stanowi zatem informację publiczną.
Wypowiadał się również w tej sprawie Wojewódzki Sąd Administracyjny w Opolu, który orzekł, że jest on zarazem materiałem co najmniej równoważnym z protokołem, a nawet można przyjąć tezę, że z racji rangi konstytucyjnej uprawnienia nagrywania i rozpowszechniania informacji z przebiegu sesji, nagranie jest podstawowym źródłem informacji publicznej. Należy zauważyć, że ustawa o dostępie do informacji publicznej określa w artykule czwartym ustęp jeden ustęp dwa krąg podmiotów zobowiązanych do udostępnienia informacji, kształtując ich obowiązki w tym zakresie. Nie kształtuje on natomiast sytuacji prawnej osób, które chciałyby dalej rozpowszechniać informacje publiczne, w tym również te uzyskane na podstawie rejestracji dźwięku i obrazu. Teza, jakoby można powiązać katalog określony w artykule siódmym ustęp jeden ustawy o, z uprawnieniami obywateli do rozpowszechniania informacji publicznej, jest błędna, gdyż bez podstaw prawnych ogranicza prawa obywateli określone w artykule sześćdziesiąt jeden ustęp jeden i ustęp dwa Konstytucji, niezgodnie z treścią artykułu pięćdziesiąt cztery ustęp dwa oraz artykułu sześćdziesiąt jeden ustęp trzy Konstytucji. W przedmiotowej opinii w ogóle nie wzięto pod uwagę treść artykułu pięćdziesiąt cztery ustęp jeden Konstytucji gwarantującego, że każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. Zapis ten jest zbieżny z Europejską Konwencją o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności, która w artykule dziesiątym ustanowiła, że każdy ma prawo do wolności wyrażania opinii. Prawo to obejmuje wolność posiadania poglądów oraz otrzymywania i przekazywania informacji i idei bez ingerencji władz publicznych i bez względu na granice państwowe. Otrzymywanie i swobodne rozpowszechnianie informacji publicznej zostało uznane przez Europejski Trybunał Praw Człowieka jako podstawowe prawo człowieka. Można sobie to porównać z wyrokiem Trybunału. To jest T A S przeciwko Węgrom, sprawa numer trzysta siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery przez zero pięć. Sama Konstytucja w artykule pięćdziesiąt cztery ustęp jeden nie formułuje żadnych klauzul ograniczających ujęcie pozyskiwania i rozpowszechniania informacji jako wolności jednostki, oznacza dopuszczalność ograniczeń w uzyskiwaniu informacji tylko w ustawach odsyłających w zasadzie do treści artykułu trzydzieści jeden Konstytucji. Należy z pełną mocą podkreślić, że ustawodawca wyraził, wyraźnie określił, że prawo do rozpowszechniania informacji publicznej łączy się w szczególny sposób z uprawnieniem do jej pozyskiwania. W treści artykułu dwa a ustęp dwa ustawy o dostępie do informacji publicznej zawarto sformułowanie, że zasady ponownego wykorzystania informacji publicznej nie naruszają prawa dostępu do informacji publicznej ani wolności jej rozpowszechniania. Prawo dostępu do informacji publicznej jest więc równoznaczne z wolnością jej rozpowszechniania i będzie miało to, będzie miało to zastosowanie zarówno w przypadku Umieszczania na prywatnej stronie internetowej otrzymanych w trybie ustawy o dostępie do informacji publicznej umowach zawartych przez Urząd Gminy, jak i również nagrań zarejestrowanych w trakcie posiedzeń Rady. Opinia z dziewiętnastego czerwca bieżącego roku pomija całkowicie unormowania w zakresie wolności rozpowszechniania informacji oraz nie wyjaśnia, dlaczego akurat nagrania sesji Rady lub jej komisji nie mogą być rozpowszechniane. Nie wskazuje przy tym żadnego przepisu rangi ustawowej, który to prawo by ograniczał. Zaprezentowany w opinii artykuł siódmy ustawy nie może bowiem być interpretowany w sposób ograniczający możliwość rozpowszechniania uzyskanej informacji, jak to uczynił jej autor. Przepis ten reguluje jedynie obowiązki podmiotów określonych w artykule cztery, ustęp jeden i ustęp dwa w zakresie zapewniania określonych form dostępu do informacji. Ale w żadnym stopniu nie dotyczy on uprawnień jednostek, czy tym bardziej ograniczeń w uprawnieniach tych jednostek. Artykuł siedem ustęp jeden punkt trzy ustawy dotyczy zatem udostępniania tych materiałów audiowizualnych, które zostały wytworzone przez organy administracji i znajdują się w ich posiadaniu. Powołany przepis nie wprowadza żadnych norm dotyczących uprawnień, które same wytwarzają materiały audiowizualne. Uprawnień osób, które same wytwarzają materiały audiowizualne. Gdyż to nie one stanowią zgodnie podmioty, do których ustawa ma zastosowanie. Zdaniem doktryny Konstytucja R P sugeruje, że rejestracja pozostaje prawem osoby korzystającej z prawa wstępu. Może to być osoba fizyczna działająca we własnym imieniu, ale i przedstawiciel radiofonii i telewizji. Ustawa o dostępie do informacji publicznej w artykule dwa ustęp dwa, że od osoby wy- wykonującej prawo do informacji publicznej nie wolno żądać wykazania interesu prawnego lub faktycznego. Innymi słowy, organ administracji nie może nawet zapytać ustami swoich przedstawicieli, jak będzie wykorzystany nagrywany materiał, co stanowi przesłankę uznającą, że może to być dowolny, wybrany przez obywatela sposób. Przypomnę Państwu jedną z podstawowych zasad funkcjonowania nas jako obywateli, ale również urzędu, zasadę legalizmu. Co ona zawiera? Autor opinii całkowicie pomija w swoich rozważaniach podstawową zasadę demokratycznego państwa określoną w artykule siódmym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, a w zasadzie zasadę praworządności, przez co dochodzi do niezgodnych z jej treścią wnioski. Zgodnie z brzmieniem powołanego przepisu organ administracyjny może podejmować wyłącznie czynności przewidziane obowiązującymi przepisami prawa. To znaczy może robić to, co, na co mu prawo pozwala. Natomiast obywatele mogą robić wszystko to, co nie jest zakazane przepisami prawa.
Chciałbym jeszcze przytoczyć Państwu jeden zapis dotyczący nas wszystkich jako radnych, jako osób publicznych. Ustawa o ochronie praw autorskich i prawach pokrewnych w artykule osiemdziesiąt jeden ustęp dwa stanowi, że zezwolenia nie wymaga rozpowszechniania wizerunku jeden. Osoby powszechnie znanej, jeżeli wizerunek wykonano w związku z pełnieniem przez nią funkcji publicznej. Sprawowanie mandatu radnego jest funkcją publiczną. Wszyscy się zgadzamy. W szczególności politycznych, społecznych, zawodowych. Osoby stanowiącej jedynie szczegół całości, takiej jak zgromadzenie, krajobraz, publiczna impreza. Proszę Państwa, ja osobiście uważam, że no, może to nie było zbyt szczęśliwe, szczęśliwy krok ze strony Pana Przewodniczącego zapytanie Pana mecenasa Harata, co on o tym myśli. Natomiast no, myślę, że potknięciem było rozpowszechnienie tej opinii Pana Harata. Panie Przewodniczący, naprawdę chodzi o wolności zasadnicze. Ja mam jedną pretensję do Pana. Zasadniczą, że przed wysłaniem tego zapytania nie zapytał Pan Rady, co Rada o tym sądzi. Podjął Pan osobiście sam decyzję. Natomiast dla mnie rzeczą jeszcze bardziej bulwersującą jest uzasadnienie, jakie Pan przytoczył w tym zapytaniu, że pracownicy Urzędu Gminy nie chcą przychodzić, bo oni chronią swój wizerunek, swoją prywatność. Panie Przewodniczący, jeżeli ktoś zgodził się na wykonywanie określonych zadań w jednostce samorządu terytorialnego, w Urzędzie Gminy, to zdecydował się również na jakieś ograniczenia i nikt nikomu żadnej łaski nie robi. Nikt nikomu żadnej łaski nie robi. Jeżeli pracownicy, ci, którzy chcą chronić swoją prywatność, niech idą do prywatnych firm. I tam będą chronieni. Natomiast jeżeli pracują w urzędzie gminy, to obowiązują ich określone przepisy. I ustawa o dostępie do informacji publicznej mówi wyraźnie, że ochrona wizerunku w stosunku do tych osób nie ma zastosowania. Proste. Dziękuję.
Jeśli mogę, to ja powiem. Tak jest. Podjąłem decyzję o skierowaniu sprawy jakby o opinię. Sam nie jestem fachowcem w tej dziedzinie, natomiast uważałem, że jeżeli po komisjach, po tym wszystkim, co się dzieje tutaj na tych spotkaniach, urzędnicy mają, no państwo, którzy pracują, uważali, że nie życzą sobie tego swojego wizerunku pokazywanego gdzieś tam, gdzieś na YouTubie czy na innych rzeczach. Więc ja wystąpiłem do No, do y, kancelarii prawnej o opinię. Ta opinia jest taka, jaka, jaką przedstawił pan. Pan przedstawił co innego. Natomiast to był pierwszy mój krok. Ja, żeby być, nie być gołosłownym, mówiłem, że na ten temat będziemy rozmawiać na którejś komisji i przy okazji, jeśli trzeba będzie, to pan Harat, czyli ten, który dał tę opinię, będzie na tej komisji. Więc być może tak trzeba będzie zrobić, że przy okazji komisji takiej czy innej po prostu to zrobię. Natomiast kwestia prywatności. No oczywiście, czy, w czym był problem? Problem nie w tym, że przekazywane zostały na przykład, bo to były moje odczucia jako skargi i na przykład radnych i, na, i, i pracowników, że w różnych sytuacjach ich komentuje się, czy się uśmiecha, że ktoś źle powiedział, czy coś. No trudno. Ja jestem osobą publiczną, nigdy nie miałem takich problemów, chociaż, że się ktoś pośmieje, że się jąka, to nie, to nie jest problem. Natomiast wystąpiłem po to właśnie, żeby może uzyskać coś takiego na dyskusję. No bo nie możemy zrobić tak, że wszy... jest u nas, proszę Państwa, dużo. Przychodzą ludzie również prywatni, którzy będą zasiadać tam. No, do, moim zdaniem taką, to nie jest prawnie, ale jeżeli nagrywamy i będziemy to rozpowszechniać, no to albo ci, którzy nagrywają, powinni do pana przewodniczącego jednego, czy do mnie, będzie to rozpowszechniane. Jeżeli, bo ta opinia mi mówi, że tego nie wolno robić, więc ja wracam. A jeżeli są to osoby jeszcze też są prywatne, na komisjach są osoby rzeczywiście prywatne. I nagrywanie, prześwietlanie, to wszystko trzeba wziąć pod uwagę. Ja się tutaj nie spieram w tym momencie o to z panem tego. Jeżeli jest taka potrzeba na następnej komisji, ja zaproszę. Ja zresztą rozmawiałem z panem radcą Haratem i go prosiłem, żeby ewentualnie przyszedł na jedną z komisji, ale wtedy nie, nie, no, znaczy nie było przez sierpień tej komisji, nie było żadnych tych. W końcu do sytuacji pan dzisiaj mi odpowiada na to z pretensją jakąś i ja się troszkę też dziwię, bo tak jak mówię, to nie jest, to nie jest mój wymysł, bo to odpowiadał adwokat. To nie jest zamówienie, że ja poszedłem do pana Harata i powiedziałem, panie Harat, zrób mi pan tak, żeby nas nie nagrywali. No przecież chyba, chyba to logiczne, prawda?
Ja panu tak nie powiedziałem.
No, ale z kontekstu, z kontekstu, z kontekstu tej wypowiedzi tak to, tak to, ja to tak zrozumiałem.
Proszę nie imputować. Proszę nie imputować. Z kontekstu można wszystko wyczytać.
I nigdy na zamówienie ta opinia nie była robiona. I tyle mam do powiedzenia. Dziękuję bardzo.
Mogę?
W tej sprawie?
Tak.
No, to proszę.
Ja w sprawie tego nagrywania. Zgodziłbym się, gdyby to nagrywanie było za zgodą Rady i robił to ktoś opłacany przez gminę. Bo widzę, jak to wszystko wygląda. Wy jesteście stowarzyszeniem, kopiecie dołki pod każdym, wszystko robicie nie, do, aż to tak potrwa do wyborów. I y, robimy w prokuraturze w Bielsku, akurat już dwa miesiące tam jestem, i rozmawiałem z kilkoma tym prokuratorem, kazali mi wszystkie materiały dostarczyć i, i zobaczę, czy nie zrobię doniesienia. Filmowaliście mnie, jak było głosowanie za odwołaniem Nalborczyka. Ja jako jedyna osoba się wstrzymywałem cały czas, bo to nie było do końca. Kamera była kierowana bezpośrednio na mnie i tylko mnie tam było widać praktycznie i dwie osoby koło mnie. I komentarz koło tego był też, że sobie, jak tam już nie pamiętam. I kilka takich, ja to wszystko mam zgromadzone. I kilka takich przypadków, że konkretnie biliście we mnie. Z tą kamerą. Bo widzicie we mnie jakiegoś, nie wiem, ja nie chcę startować na wójta, na nic, nawet nie wiem, czy nie na radnego, ale chyba dla dobra tej gminy jeszcze jedną kadencję poświęcę się i będę startował, żeby wam udowodnić, jak powinien wyglądać normalny radny w tej gminie. Było głosowanie, gdzie pan Kocemba był przeciwny, to na tym filmie siedzi pan tam i w momencie, gdy pan głosuje, kamera nakręca, to pan się odsuwa i tylko rękę widać. Jest takie nagranie. Jest to zrobione przeciwko komu? Przeciwko komu to jest? Nie widać, odsunął się pan bezczelnie i tam pan głosuje.
Panie, panie radny, nie.
I, i dlatego jestem przeciwny temu nagrywaniu i ja tego nie odpuszczę.
Natomiast ja, ja jeśli kończę, panie, proszę, ale nie, nie, nie będziemy.
Panie powiem, ja dwa słowa tylko. Dwa słowa. Ja muszę dwa słowa powiedzieć. Proszę Państwa, nie będę, nie będę wchodził w dyskusję, bo to nie ten poziom.
Panie, proszę,
Proszę Państwa, od samego początku
proszę Wysoką Radę nie tak.
Ja będzie pan, pan nie obraża nikogo, nie tylko.
nie.
A to nie jest poziom, co pan to nie
No właśnie, to jest forma...
Ja odnoszę się do Pana Sobiaka w tym momencie, nie do Państwa.
W jakim nie obraź się.
Yy, proszę Państwa, od samego początku, od samego, od samego początku, proszę zauważyć, z konsekwencją niesamowitą wnioskowałem o transmisję, o nagrania sesji.
Do mnie się pan nie musi odnosić tu na sesji.
Składałem wnioski, składałem interpelacje w tej sprawie. Już mogło być dawno po sprawie. Mogły być robione nagrania przez informatyka Urzędu Gminy. Mogło być zrobione wszystko, proszę Państwa. Nie chcieliście, więc nie miejcie teraz pretensji.
Przyjdą takie czasy, że będziemy nagrywać
Będzie i to, i to. No.
Proszę Pana,
i będzie to robiła gmina, ale nie stowarzyszenie, które robi to wszystko, żeby się przygotować do wyborów
Dobrze, dobrze. Tej... To już koniec. Kończymy dyskusję, szanowni państwo. Ten temat, myślę, panie radny, ja wyjaśniłem swoje, swoje postępowanie.
i dać komuś w dupę.
Uważam, że postąpiłem słusznie. Sam nie podjąłem decyzji tej, tylko zwróciłem się do Radny.
Ja mam tylko jedno pytanie, przepraszam. Ja mam takie pytanie.
W innej sprawie jeszcze?
Jeżeli jeden drugiego obraża, a takie słowa padają z jednej strony, z drugiej strony, to pan przewodniczący powinien zareagować. Co to znaczy nie ten poziom, czy tam jakieś inne słowo. Każdy jakiś poziom reprezentuje i stara się reprezentować. Więc zwracam uwagę panu przewodniczącemu, żeby uciąć rozmowę.
Staram się, dziękuję za to, staram się, staram się reagować, niestety czasem jestem wolniejszy niż, niż to, bo to ze względu na wiek.
To reaguj. Każdy czyj.
Natomiast proszę, jeszcze, jeszcze, ale jeszcze odnośnie